Cześć, rozwiążemy zadanie z Brainly. Tutaj mamy jakieś ustalanie, co to za węglowodór. No to pozwoliłem sobie to już tą reakcję skopiować, bo tutaj tak nam napisali, że nie mogłem na raz, także będzie tak szybciej. No to napiszemy sobie równanie reakcji z tym AgNO3. Oczywiście co to ma być, czyli mamy NaCl plus AgNO3. Oczywiście dodatek HNO3 i zobojętnienie resztki wodorotlenku tutaj nie ma znaczenia, ponieważ nie podano żadnych danych oczywiście. Czyli co, tu powstaje AgCl i to jest nasz osad oraz NaNO3. Dobra, policzymy sobie jego liczbę moli, czyli liczbę moli 1, czyli 5,74 grama. Podzielimy sobie przez masę molową tego osadu, tu jest gram. Oczywiście 143,5 gram na mol ma nasz AgCl. No i to jest tam 0,04 mol. No i cóż, mogę przypomnieć tylko tyle, że w takim razie. Czyli co, liczba moli tego NaCl jest taka sama, ponieważ tu mamy jedynki na przodzie, czyli to jest też 0,04 mol. Także ilość moli tego jest również taka sama, ponieważ współczynniki działają wyłącznie do danej reakcji, a nigdy pomiędzy. No w końcu dobieramy je do reakcji, a nie pomiędzy dwoma reakcjami, prawda? Więc w takim razie tego mamy 0,04 mol. Dobra, tu mamy jedynkę, tu mamy dwójkę, czyli tego węglowodoru, powiedzmy liczba moli x to będzie 1 druga, no bo dwa razy mniej, razy 0,04, a to jest 0,02 mol. Ok, no to mamy masę substancji X podaną. Tam jest 2,54 grama. No to z tych dwóch danych możemy policzyć masę molową, dzieląc masę substancji, czyli 2,54 przez liczbę moli. Ze zwykłego przekształcenia wzoru liczba moli to masa substancji przez masa molowa, tak? Czyli to obliczam sobie tą daną. Dobra, 2,54 przez 0,02. Ok, to jest dokładnie 127 gram na mol. No dobra, no to jak już to mamy, no to pozostało nam tym węglowodorem się zająć, czyli tam mamy CnH2nCl2 i to się równa 127 tam było gram na mol. Dobra, masa molowa węgla, chloru i wodoru jest potrzebna, więc 12 razy N, bo 12 ma węgiel, plus 2N, no bo razy 1 no to wodór, plus 71, czyli 2 chlory, to 127.
Czyli jak to odejmiemy od tego, to nam zostanie 56 i to jest 14n, dzielimy na 14, więc n jest równe 4. Czyli mamy taki węglowodór C4H8Cl2 i dwa atomy węgla miały mieć stopień utlenienia -3. No dobra, no to w sumie obojętnie jaką narysujemy tą pochodną, byle była liniowa, czyli co, może być taka. Miało być półstrukturalnie, ale na razie sobie narysujemy strukturalnie. No i co, te stopnie utlenienia wypadałoby napisać. To co, wodory mają +1, +1, +1, czyli to ma -3, prawda? To oddzielnie sobie rozpatrujemy. No i tu mamy +1, tu mamy -1, zgodnie z układem okresowym, czyli to jest 0, czyli to też będzie 0, a tu mamy -3, czyli by się nawet zgadzało, więc spokojnie możemy taką sobie pochodną napisać. CH będzie Cl, CH, Cl i CH3. Oczywiście można inną, byle się zgadzało. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Wiem, że lubicie ustalanie, także do następnego filmu. Cześć.